Yeah. Uh-huh. Right. Right.
Uczestniczyli chętni uczniowie, zainteresowani tą formą spędzania wolnego czasu, myślę ucywilizowaną formą spędzania wolnego czasu w tym przypadku, w przypadku realizacji tego projektu.
A co pani sądzi o graffiti w wykonaniu gimnazjalistów poza terenami szkoły?
No tutaj mam bardzo takie mieszane odczucia co do tych rysunków na murach przypadkowych. A myślę, że ten projekt spowodował, że robimy coś, co ma sens. Jest to wszystko zaplanowane, zaprojektowane. W ubiegłym tygodniu uczniowie uczestniczyli w warsztatach z graffiti. Jednym z pomysłów tutaj w naszej szkole było przygotowanie logo szkoły właśnie metodą graffiti. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
Jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tego typu akcji z dwóch powodów. Po pierwsze, dzieciaki mają czas swój pozalekcyjny, w tej chwili wakacyjny, świetnie zorganizowany. A po drugie, jest to pewnego rodzaju inna forma spędzania czasu. Nie komputer, nie jakieś gry, tylko akurat graffiti w pełnym tego słowa znaczeniu.
Czy zamierza pan dyrektor w najbliższym czasie wprowadzić takie akcje?
To znaczy, my podłączyliśmy się do akcji takiej dosyć dużej i jeżeli zainteresowanie uczniów będzie, to zdecydowanie tak.
Streets with a deuce, deuce tuck. Now I keep heat and my whole crew bust. Them slugs over drugs and money. My nigga Love was funny. He popped niggas and yapped about it. Asked about him. He loved to rumble, but would clap it out if niggas was bout it. My nigga Dude was a fool. He did a lot of shit that wasn't.